No witajcie, witajcie. Dzisiaj taka leniwa troszeczkę niedziela, znaczy leniwa, no dla mnie nie leniwa, bo ja miałam dzisiaj bardzo też fajny dzień, bo co było dzisiaj fajnego? Dzisiaj tak rano wstałam, więc oczywiście książka, jakaś kawa, tutaj rodzina. Potem miałam bardzo fajną, ja to nazywam osobę na uzdrowienie. Możecie do mnie przyjechać na sesję uzdrawiania, możecie spędzić ze mną 2 dni w specjalnym programie, w specjalnym blogu, które są dla Was dostosowywane. I tak minął dzień, bardzo fajnie. Oczywiście miałam dzisiaj nie przyjmować klientów, miałam dzisiaj całkowicie wypoczywać, ale tak się złożyło, <laughs> że już po prostu karty zaczęły mnie wzywać. No i oczywiście zaczęłam pracować wieczorem. Co chciałam Wam powiedzieć? Aha, jeszcze przyszły miodki w międzyczasie. Bardzo się cieszę, że już spróbowałam miodu z propolisem. Coś cudownego, coś cudownego. Miód to jest taki święty pokarm właściwie. Co chciałam Wam powiedzieć? Ponieważ dużo osób się do mnie w ostatnim tygodniu dzwoniło, które przeszły depresję, czy przechodziły depresję i tutaj, co ja zauważyłam? Zauważyłam, że większość osób nie dba o własną energię, czy jeżeli robię jakieś oczyszczania osób, to potem mówię, dbaj o tą energię, wspieraj tą swoją energię, a tutaj nasze lenistwo takiej cywilizacji nie pozwala nam czasami po prostu jakby zadbać o siebie. Pierwsza sprawa. Jeżeli my się jakoś źle czujemy, w takim sensie właśnie coś nas gnębi, czy mamy jakieś takie ataki paniki, czy różnych rzeczy, ruch jest podstawą. Leki w pewien sposób pomogą, jeżeli ktoś bierze, to na pewno, że lekarz ci przepisze, ale ważna jest twoja aktywacja tej energii uzdrawiania, ważny jest ruch, ważne są oczyszczania energii, relaksacja, ważny jest oddech. Nie możecie siedzieć i te stresy czy te różne rzeczy tak jakby łykać do ciała, bo potem ciało choruje. Jeżeli my się tego wyzbywamy, jeżeli my się wyzbywamy tego, czyli zmieniamy tę energię, to ten proces u naszego uzdrowienia, on zdecydowanie bardzo mocno działa, bardzo mocno na nas działa, na naszą strukturę ciała i fizycznego, ale też energetycznego.
Bo im szybciej my się z tym uporamy, w takim sensie, że im szybciej my się nauczymy tym zarządzać, a to trzeba niestety tutaj włożyć pracy, bo zamiast powiedzmy posiedzieć na kanapie i się poobiadać, to my idziemy na przykład coś robić w teren, prawda? Czy pobiegać, czy pojeździć rowerem, czy coś robić, a nie siedzimy i po prostu tutaj czekamy. Czekanie jest najgorsze. Oczyszczanie, biała szałwia, kąpiel w soli, ale wysiłek, ruch, zmiana myślenia. Myśli czasami negatywne, one tak zatruwają waszą aurę i to wchodzi w ciało fizyczne. I potem są problemy, jakieś nerwobóle. Ja też czasami się łapię na tym. Dla mnie na przykład dziewiątka była trudnym rokiem numerologicznym, pomimo że jestem osobą bardzo pozytywną i ja nigdy czegoś takiego nie doświadczałam, czy jakiegoś lęku, czy paniki, ale w momencie, kiedy weszłam w tą dziewiątkę, bo ja nigdy, nawet nigdy nie doświadczałam tak trudno dziewiątego roku osobistego, zaczęły u mnie się właśnie brać takie wątpliwości, czy ja sobie ze wszystkim poradzę, że to już w ogóle będzie koniec świata. Zaczęły się jakieś nerwobóle takie różnego rodzaju. I ja sobie z tym poradziłam w takim sensie, że ja dużo o tym rozmawiałam, skąd to się bierze. Często się to bierze z przeszłych żyć, też czasami z jakichś spraw dziecinnych, dzieciństwa, które my sobie nie uświadamiamy. Ja akurat byłam takim dzieckiem, że zawsze byłam wychowywana pod kloszem, na mnie się dmuchało i chuchało. <laughs> Więc dopiero trudów życia doświadczyłam później, ale sobie świetnie z nimi poradziłam. Ale po rozmowach z wieloma, bo ja zawsze lubię drążyć tematy, skąd to się bierze. Po rozmowach z wieloma mądrymi osobami właśnie powiem, że ja się nauczyłam tym zarządzać. Ruch, wysiłek fizyczny, on pobudza naszą energię uzdrawiania. Oczyszczania czasami same nie wystarczą. Oczyszczania, owszem, one zdejmują powoli cebulkę po cebulce, czy wizualizacja, czy zmiana jakiejś danej sytuacji, zdecydowanie, ale wysiłek, on wtedy wyrzuca automatycznie takie, bym powiedziała, ja to nazywam uczucie traumatyczne, które nam towarzyszy. Ezoteryka bardzo pomaga, bo mamy niesamowite wsparcie aniołów, archaniołów, naszych opiekunów duchowych, ale też tutaj my musimy dołożyć takiej właśnie pracy wewnętrznej. Dlatego jeżeli pytasz, jeżeli czekasz, że to się samo zrobi, to się samo nie zrobi. Ty musisz zrobić po prostu też wysiłek i to wszystko tak ładnie tą energię wyłagodzić, zniwelować wiele rzeczy i bardzo fajnie. Dziękuję Wam za wszystkie miłe wiadomości. Zapraszam Was jutro, transmisja około 22.
Będą dwa losowania, będą też odpowiedzi na Wasze pytania. A ja Was ściskam serdecznie i życzę Wam spokojnej, cudownej nocy.